Tutaj je znajdzie każde z was, w muminków się przenieście świat. Siądźcie przy ekranach w krąg i cieszcie się, bo wreszcie są wasze muminki. Wasze muminki. Prześledźcie każdy drobny ruch, nie traćcie chwil, wyostrzcie słuch, bo przy muminkach zleci czas. Zapomnij troski każde z was, bo to muminki, bo to muminki, wasze muminki, bo to muminki, bo to muminki, wasze muminki. Pa, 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 ma, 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 pa, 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 ma, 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 pa. Pa, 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 ma, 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 pa, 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 ma, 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 pa. Pa, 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 pa,
Czarnoksiężnik.
Przepraszam, mamo Muminka.
Okropne z nas niezdary.
Nic się takiego nie stało.
Proszę.
Dziękuję, Topiku. Wychodzicie gdzieś?
Idziemy na spacer.
Bawcie się dobrze.
Topik i Topcia na dobre zadomowili się już w domu Muminków. Na szczęście nie ma z nimi kłopotów. Są zawsze grzeczni i nie grymaszą przy jedzeniu. Często też bywają przydatni, bo tylko oni są na tyle mali, żeby wypatrzyć ołówki, które ciągle wpadają między deski werandy.
Zobacz, jakie wspaniałe miejsce na kryjówkę!
Możemy tu przychodzić, gdy chcemy być sami.
Chodźmy po walizkę, tu na pewno nikt jej nie znajdzie.
Jesteś pewny, że nie możemy jej trzymać w naszym pokoju?
A skąd wiesz, czy podczas naszej nieobecności ktoś się tam nie zakradnie i jej nie zabierze?
Muminki nie zrobiłyby czegoś takiego, są miłe, a poza tym nas lubią.
Ale są nierozsądne i wpuszczają do domu kogo popadnie, a przecież wiesz, jacy bywają goście.
Panno Migotko!
Odejdź, nie lubię kłamczuchów.
Ja nie kłamię.
Ale wczoraj mnie okłamałaś, przecież Muminek nadal ma muszelkę, którą ode mnie dostał.
To niemożliwe. Mama Muminka dała ją Buce. Widziałam na własne oczy.
A ja widziałam Muminka z muszelką.
Ale czy jesteś pewna, że z tą samą?
Oczywiście. Sądzisz, że mogłabym jej nie poznać?
Bardzo dziwne. Przysięgam, że naprawdę oddali ją Buce.
Pójdę do Muminka i wreszcie wyjaśnię tę sprawę. Idziesz ze mną?
Tak, no pewnie. Sama jestem ciekawa. Wiesz, Migotko, nie chciałam ci sprawiać przykrości, ale skoro przyrzekłam mówić zawsze prawdę...
No, no. Śmiało mi.
Mimbla i ja wybrałyśmy się wczoraj na plażę.
No i co dalej?
Odkryłyśmy coś ciekawego. Pamiętasz, co znaleźliśmy po tej burzy na wyspie Hatifnatów?
O, doskonale, to przecież było zaledwie kilka tygodni temu.
W takim razie na pewno sobie przypominasz, że Włóczykij znalazł posąg królowej.
Tak.
Wiesz, mam na myśli tę, która tak bardzo podobała się Muminkowi.
Po co mi to przypominasz?
Bo ona jest teraz tutaj.
Nieprawda!
Zapominasz, że obiecałam mówić tylko prawdę. Nic się nie zmieniła. Jest tak samo piękna jak przedtem.
Jesteś pewna, że to ta sama?
Oczywiście! Prawdziwa piękność, chociaż brakuje jej nóg.
Czym tu się zachwycać? Drewniana lala bez nóg i bez serca.
Właśnie. I co z tego, że ma piękne oczy i długie złote włosy? Tylko Muminek mógł zakochać się w posągu.
Gdzie ona jest?
Pewnie nadal leży na plaży, chyba że ktoś ją znalazł.
Niedługo będzie odpływ. Myślisz, że może ją zabierze?
Nie wiem, wyrzuciło ją dość daleko od brzegu.
Jak Muminek się dowie, uratuje tę swoją królową.
Jasne.
A potem może nawet zabierze to cudo do domu i postawi w swoim pokoju.
Nie przejdzie przez drzwi.
Całymi dniami będzie siedział i gapił się na nią z tym głupim wyrazem twarzy.
Na twoim miejscu dałabym mu porządną nauczkę.
Nie potrzebuję dobrych rad, wcale mi na nim nie zależy, ale nie pozwolę, żeby ktoś się z niego naśmiewał.
Dokąd biegniesz? Nie chcesz się już spotkać z Muminkiem?
Chcę, ale przypomniało mi się coś ważnego.
Możemy iść.
Ej, chyba się nie wyprowadzacie.
Nie, nie, Muminku, my tylko...
To po co taszczycie tę walizkę?
Muminku, nie pomógłbyś nam w czymś?
Oczywiście.
Dziękujemy, Muminku.
Nie ma za co, wcale nie jest taka ciężka.
Dalej my już poniesiemy.
Nie jestem zmęczony, mogę ją nieść całą drogę. E, a niech mnie gęś kopnie. Tajne miejsce nie byłoby już całkiem tajne, gdybym ja je zobaczył. Już sobie idę.
Tylko nie mów nikomu, dobrze?
Jasne, że nie.
Oj. O! O! O!
Ej, Mi, co ty robisz na tej drabinie?
A jak ci się zdaje? Schodzę!
Mi, nie wolno ci schodzić tak wysoka. Jesteś za mała, możesz zrobić sobie krzywdę.
Udowodnię ci, że nie... O, o. O. No i co, Muminku? Znasz kogoś, kto jest tak wygimnastykowany jak ja?
Chyba nie.
Powiedz mi, tę muszelkę, którą dostałeś od panny Migotki, twoja mama dała Buce?
Nie, nadal ją mam.
To niemożliwe! Przecież widziałam, że Buka ją zabrała.
Daliśmy Buce inną muszelkę. <laughs>
Nieprawda! Oszukujesz mnie, nie zrobiliście tego!
Niech ci będzie, ale nie wygadaj się przed Migotką.
Nie kręć mów prawdę!
Nie męcz mnie, Mi. Jesteś jeszcze za mała, żeby zrozumieć pewne rzeczy.
Przed chwilą ci udowodniłam, że wcale nie jestem taka mała.
To moja tajemnica.
Ale ja chcę wiedzieć! Jeżeli mi powiesz, ja powiem ci coś, co cię bardzo ucieszy, ale na razie to tajemnica.
Tajemnica?
Mhm, w moim stylu.
No dobra, niech ci będzie.
Ty mów pierwszy.
O nie, najpierw ty.
No to powiedzmy jednocześnie.
Zgoda, zaczynamy.
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Jak już daliśmy muszelkę Buce, zdałem sobie sprawę z tego, że wpakowałem się w duże kłopoty i zupełnie nie wiedziałem, co robić.
Nimbla i ja poszłyśmy wczoraj na plażę, żeby popływać i znalazłyśmy posąg tej pani, która ci się tak podobała.
Znalazłaś moją królową?
Tak, przy jaskini. Ej, zaczekaj, nie powiedziałeś mi swojej tajemnicy!
Potem ci powiem!
Ja się tak nie zgadzam, nie dotrzymałeś umowy!
Co ten muminek tam robi?
Może znowu szuka muszelek?
Chyba nie. Wygląda, jakby na kogoś czekał.
A może spodziewają się gości?
Długo jeszcze mam tak wiosłować?
Dopóki starczy ci sił.
Już jesteśmy daleko od brzegu.
Chcę odpłynąć tak daleko, żeby ta dama nigdy tu już nie mogła wrócić.
Są takie fale, że musielibyśmy wypłynąć na środek morza.
No więc sam widzisz, musimy popłynąć naprawdę, naprawdę daleko.
Wygląda na bardzo smutnego.
Trzeba go jakoś rozweselić.
Ale jak?
Jest sposób.
Masz rację, Topiku.
O, witajcie.
Pomyśleliśmy sobie, że masz jakieś zmartwienie, więc chcemy cię rozweselić.
Mm.
Nie masz nic przeciwko temu?
Nie, ale naprawdę nie musicie się mną zajmować.
Muminku, jeżeli chcesz, pokażemy ci, co mamy w naszej walizce.
To jest bardzo ładne. Przekonasz się, że warto było zobaczyć.
Nie żartujecie? Naprawdę?
Mhm.
Może wam jednak pomogę?
Nie, nie trzeba, sami sobie poradzimy. Dziękujemy ci. Teraz otworzymy walizkę.
No to otwieramy.
Raz, dwa, trzy.
A niech mnie gęś kopnie.
Śliczny, prawda?
I jeszcze się pytasz?
Nie będziesz już więcej taki smutny.
Nie.
Miło nam to usłyszeć.
Pewnie, że miło.
Mówię ci, włóczy kiju, ale ten rubin zmieniał kolor. Od purpurowego jak krew, przez błękitny jak niebo, aż do malinowego. Najpierw wyglądał, jakby od środka rozświetlał go płomień, a potem nagle zaczął przypominać gradową chmurę.
Hmm, może to rubin królewski.
Oj, tak, to bardzo możliwe.
Szuka go czarnoksiężnik na Czarnej Panterze.
A, widziałeś go?
Może być teraz daleko stąd, ale blask królewskiego rubinu jest tak silny, że przenika nawet ciemność nocy, więc czarnoksiężnik niebawem się tu zjawi.
Najpierw Buka, teraz czarnoksiężnik, biedny Topik i Topcia.
Nim minął tydzień, na Dolinę Muminków jak grom z jasnego nieba spadła prawdziwa katastrofa.
Hmm.
W naszej sypialni też jej nie ma.
Bardzo dziwne. Przypominasz sobie, gdzie ją widziałaś po raz ostatni?
Wydaje mi się, że leżała na swoim zwykłym miejscu.
Może jednak wyniosła się do ogródka.
Cały dzień nie wychodziłam z domu.
No właśnie. Domyśliliście się pewnie, że zginęła torebka mamy Muminka.
Co się stało, mamo?
Zapodziała mi się gdzieś torebka, a ja czuję się bez niej kompletnie bezradna.
A czy za jej znalezienie przewidziana jest jakaś nagroda?
Wydam wielkie przyjęcie dla wszystkich mieszkańców doliny z ciasteczkami i różnymi łakociami i nikt nie będzie musiał się myć ani iść wcześnie do łóżka.
Na pewno ja ją znajdę.
O nie, właśnie, że ja!
Mamo Muminka, melduję, że w piwnicy twojej torebki nie ma.
Dziękuję, Migotku, że to sprawdziłeś. Prawdę powiedziawszy, nie spodziewałam się, że ją znajdziesz, bo od kilku dni nie byłam w piwnicy.
Złe wiadomości szybko się rozchodzą i w końcu wszyscy w Dolinie Muminków szukali torebki.
Ależ tu dzisiaj tłocno!
Czyżby odbywało się grzybobranie?
Czego oni wszyscy tak szukają?
Mojej torebki.
Tej z dwiema małymi kieszonkami?
Tak, tak. Na pewno się znajdzie. Taka ładna pogoda, idźcie się pobawić.
Jest to naprawdę wygodna torebka i tak miło nam się w niej śpi. Mama Muminka wygląda na zmartwioną.
Chyba powinniśmy ją oddać.
Ojej, znaleźliście torebkę? Hej tam! Przerwać poszukiwania! Topik i Topcia znaleźli torebkę!
Bardzo wam dziękuję. Powiedzcie, gdzie ją znaleźliście.
Leżała w trawie pod tą wielką kępą bzów.
To rzeczywiście wyjątkowa torebka.
Ogłaszam, że aby uczcić ten dzień, wydajemy przyjęcie, na które serdecznie zapraszamy. Jak pewnie wszyscy wiecie, nasze przyjęcie odbywa się na cześć Topika i Tupci, którzy znaleźli torebkę mamy Muminka, a także tych wszystkich, którzy wzięli udział w wielkim poszukiwaniu. Wznieśmy kielichy za zdrowie naszych bohaterów, bo pamiętajmy, bez torebki mamy Muminka Dolina Muminków nie byłaby już tą samą doliną. Wiwat! A teraz, drodzy goście, jeszcze Muminek chciałby wam coś powiedzieć.
Bardzo się cieszymy, że mamusia odzyskała swoją torebkę i znowu jest wesoła. Dziękujemy. A żeby uświetnić to uroczyste wydarzenie, Topik i Topcia zdecydowali się zademonstrować teraz zawartość swojej słynnej, tajemniczej walizki. O. Proszę wszystkich, aby się do mnie zbliżyli. Topciu i Topiku, jesteście gotowi? Jeszcze chwileczkę cierpliwości. Uwaga!
Wszyscy na miejscach?
Możemy otwierać? Raz, dwa, trzy!
Ojej!
Fantastyczne.
Jak Buka mogła zamienić taki klejnot na zwyczajną muszelkę?
To musi być ten słynny królewski rubin.
Królewski rubin, nareszcie!
To czarnoksiężnik!
Nareszcie cię znalazłem.
Nie dotykaj rubinu, on jest nasz!
Odejdź, paskudny czarnoksiężniku!
O nie, tak długo go szukałem, że mam do niego prawo.
Wcale nie. Buka pozwoliła, żeby Topik i Topcia zatrzymali rubin w zamian za muszelkę w kształcie serduszka.
Powiedział muszelkę w kształcie serduszka?
Nie przesłyszałaś się.
W każdym razie widziałem na własne oczy, że Buka dała go im obojgu, więc nie może być twój.
Szukałem królewskiego rubinu przez trzysta lat, żyjąc nadzieją, że kiedyś będzie należał do mnie.
To bardzo przykre, że spotkał pana zawód.
Zastanówcie się, może wymienilibyście rubin na coś innego, powiedzmy na kopalnię diamentów.
Nigdy nie chcemy nic innego!
Nie! To byłoby poniżej mojej godności, nie zabiorę go siłą. Zmarnowałem tyle czasu, czuję się zmęczony.
Może napije się pan ponczu, to bardzo orzeźwia.
Z przyjemnością, mamo Muminka, nie piłem go od stu lat, albo i dłużej. A, z pigwy.
Widzę, że jest pan znawcą. Jeszcze szklaneczkę, panie czarnoksiężniku.
Nie, dziękuję, wystarczy. Dopiero teraz zauważyłem, że niechcący trafiłem na przyjęcie. Poncz był doskonały. Szanowni Państwo, zapraszam na pokaz czarodziejskiej magii. Na pamiątkę naszego poznania pragnę wam ofiarować prezenty, ale mogę spełnić tylko trzy życzenia. Niech więc wystąpi troje z was. Mm, cóż to boicie się? Pan chyba jest dość dorosły, żeby się mnie nie obawiać.
Niech się zastanowię. Ej, już wiem, złamałem łopatę, którą pożyczyłem od taty Muminka. Mógłby ją pan naprawić?
Nie, Paszczaku, nie trzeba, to nie ma sensu.
W takim razie chciałbym dostać nową łopatę.
Oto ona. Proszę.
O, o dziękuję, czarnoksiężniku. Wygląda solidnie. E, e, powinna być mocna.
Kto następny?
Przepraszam.
Co mógłbym dla ciebie zrobić, młoda damo?
Obawiam się, że to może być trudne.
Jestem czarnoksiężnikiem. Mm, naprawdę tego chcesz?
Tak!
A więc zamknij oczy. Młoda damo, twoje życzenie zostało spełnione.
O.
Ojej, coś ty zrobiła?
Och, migotko.
Co tak na mnie patrzycie? Chciałam tylko mieć oczy takie jak drewniana królowa. Ty, Muminku, zachwycałeś się nią.
Cała twarz ci się zmieniła.
Czy ktoś ma lusterko?
Właściwie są nawet ładne.
O, o, jak ja wyglądam! O, błagam, niech mi pan odda moje dawne oczy.
Przykro mi, ale uprzedzałem jedno życzenie na osobę.
Och, to okrutne. Och, niech się pan nade mną zlituje.
Panie czarnoksiężniku, czy mogę wypowiedzieć życzenie?
Tak, a co jest twoim największym marzeniem? Własna łódź, wrotki, latający dywan?
Wiesz co wybierz? Duży worek pełen wielkich, szczerozłotych monet.
Muminek sam musi zadecydować.
Albo lepiej poproś od razu o dwa worki. Jeden zatrzymasz sobie. Chyba tak będzie sprawiedliwie.
Niestety, Ryjku, mam inne plany.
Muminku.
Proszę sprawić, by oczy panny Migotki były znów takie jak kiedyś.
Po co? Przecież przez te oczy widzi równie dobrze. Lepsze złote monety.
Życzenie zostało wypowiedziane i spełnione.
Prawda, że tak lepiej? Znów jesteś śliczną panną Migotką.
Muminku.
Panie czarodzieju!
Słucham?
Jeżeli może pan spełniać takie życzenia, dlaczego sam pan sobie czegoś nie zażyczy?
Niestety moje czary działają tylko dla innych.
A czy my moglibyśmy prosić o coś dla pana?
Byłoby nam miło.
Nie jestem pewien.
Bardzo nam na tym zależy.
Spróbuję, skoro nie robicie tego dla siebie.
Chcemy rubin, ale dokładnie taki jak nas.
Będzie taki sam.
To dla pana, czarnoksiężniku.
Dziękuję, dziękuję.
I tak po trzystu latach poszukiwań czarnoksiężnik otrzymał w darze swój upragniony królewski rubin i mógł wreszcie odpocząć. A w Dolinie Muminków jeszcze przez wiele dni trwało święto.
Muminki się cieszą radością i życiem muminki. I tym, że im chmurki bieleją o świcie muminki. Że wszystko jest dobre i jasne jak błysk, że one kochają, że kochasz je ty, muminki. Muminki.
Wersja polska, telewizyjne studia dźwięku. Reżyseria Andrzej Bogusz, dialogi Marzena Kamińska, dźwięk Paweł Gniado, montaż Zofia Dmoch. Piosenkę z tekstem Andrzeja Tylko-Tylczyńskiego w opracowaniu Czesława Majewskiego śpiewał Wiktor Zborowski. Kierownik produkcji Dorota Filipek-Załęska. Wystąpili Jacek Kawalec, Anna Wróblówna, Janusz Bukowski, Jerzy Zelnik, Jacek Jarosz, Artur Kaczmarski, Małgorzata Boratyńska i Krystyna Kozanecka.
Muminki, Muminki, Muminki.